Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, którzy wpadli na to moje krótkie wideo. E, temat biblijny. Jest pewien werset pisma, który według mnie wskazuje na to, że chrześcijaństwo jest dziełem diabła, nie pochodzi od Boga, że jest to fałszywa nauka. Całe chrześcijaństwo jest to nic innego jak fałszywa, zwodnicza doktryna. Ona ma różne odcienie tego fałszu, szatan sprzedaje ludziom jako coś prawdziwego, no ale jest to kłamstwo po prostu. Dowód na to jest między innymi ten werset pisma z Ewangelii Jana. Ja wam nie pisałem, jakobyście nie znali prawdy, lecz że ją znacie i że żadna fałszywa nauka, no tutaj akurat chrześcijaństwo, z prawdy nie pochodzi. Któż zaś jest kłamcą, jeśli nie ten, kto zaprzecza, że Jezus jest Mesjaszem? Właśnie chrześcijaństwo zaprzecza. No, chrześcijanie nie widzą tego, bo, bo formalnie wyznają, tak, Jezus jest Chrystusem, Jezus jest Mesjaszem, ale w rzeczywistości zaprzeczają temu, bo nie rozumieją, co to znaczy, że skoro Jezus jest Mesjaszem, to ci, którzy są Jego wyznawcami, powinni być świadomi, że są Izraelitami, a nie chrześcijanami. To o to chodzi, tak? Więc jak apostoł Jan mówi, że wierzący, do których pisał ten list, oni znali tą prawdę, wiedzieli, jaka jest prawdziwa nauka i że żadna fałszywa nauka z prawdy nie pochodzi. Co jest prawdą? Tora. Tora Boga Jahwe jest prawdą. Pięcioksiąg Mojżesza, potem Księga Jozuego, potem księgi następne sędziów, kronik królewskie, prorocy i przechodzimy później do ksiąg Nowego Testamentu, które później zostały zgromadzone i w jedną książkę. I fakt jest taki, że chrześcijaństwo nie uznaje syna i nie ma też ojca. Nie uznaje syna, tak samo jak fałszywy kult rabinów nie uznaje syna jako pełnoprawną głowę Izraela. To samo chrześcijaństwo robi. Nie uznaje syna jako pełnoprawną głowę Izraela. Gdyby uznawało, to by wyznawali, że są Izraelitami, bo Jezus Chrystus jest głową nie Kościoła. Jezus Chrystus jest głową Izraela. I taka fałszywa nauka o Kościele nie pochodzi z prawdy, tylko pochodzi z natchnienia diabelskiego. Paweł apostoł pisał tutaj do Tymoteusza, że wszelkie pismo, w swoim liście, wszelkie pismo od Boga natchnione jest i pożyteczne do nauczania, do przekonywania, do poprawiania, do kształcenia w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, przysposobiony do każdego dobrego czynu. Troszkę wcześniej, zobaczcie, co jest napisane w drugim liście Tymoteusza. Ty natomiast trwaj w tym, czego się nauczyłeś i co ci powierzono, bo wiesz, od kogo się nauczyłeś. Od lat bowiem niemowlęcych znasz Pisma Święte.
Od lat niemowlęcych Tymoteusz to mógł znać tylko pisma tak zwanego Starego Testamentu, Mojżesza i proroków. To mógł znać od lat niemowlęcych, gdyż Nowy Testament wtedy jeszcze nie istniał. I o tym tutaj chrześcijaństwo jakby przyćmiewa umysły wyznawców tych różnych sekt chrześcijańskich. Ci ludzie nie kojarzą ze sobą pewnych historycznych, pewnego ciągu historii, jaki miał miejsce wtedy. I Tymoteusz mógł właśnie znać tylko te pisma święte, które mogą cię nauczyć mądrości wiodącej ku zbawieniu przez wiarę w Chrystusie Jezusie. Do zbawienia w Chrystusie Jezusie wystarczą pisma tak zwanego Starego Testamentu. O tym tu jest napisane. Których to pism chrześcijaństwo nie uczy, dobrze nie zna, nie daje dobrego poznania i nie zagłębia się w treść tych pism. Także wyznawcy chrześcijaństwa są w ignorancji, jeżeli chodzi o Mojżesza, o pisma Mojżesza i proroków. Wszelkie pismo od Boga natchnione jest. Wszelkie. I pożyteczne do nauczania, do przekonywania, do poprawiania, do kształcenia w sprawiedliwości. Wszelkie pismo. Wydanie warszawskie mówi o tym w ten sposób. Ponieważ od dzieciństwa znasz Pisma Święte, które cię mogą obdarzyć mądrością ku zbawieniu przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Całe Pismo przez Boga jest natchnione. Całe Pismo. I pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości. Wielkim błędem chrześcijaństwa jest ignorowanie czwartego przykazania Dekalogu Bożego. To jest święcenie soboty, a nie święcenie niedzieli. To jest wielki błąd i Pismo służy, całe Pismo, do wykrywania tych błędów, do poprawy. Trzeba tych ludzi poprawiać. Oni się wtedy buntują. Czemu? Bo to są, mają naturę diabłów, dlatego się buntują. Są to ludzie przewrotni. Dlaczego? Ponieważ szatan sprzedał im fałszywy kult. Właśnie naukę, która jest fałszywa, która nie wywodzi się z prawdy. I dlatego oni nie dają się wychowywać w sprawiedliwości tego, co jest napisane w całym Słowie Bożym. Bo człowiek Boży jaki ma być? Doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Mamy być doskonali. Nie mniej, nie więcej. Mamy osiągnąć doskonałość. To jest zamierzenie Boga. Jaka to jest doskonałość? Kiedy Jezus Chrystus świętował sobotę i kiedy Jego uczennice świętowały sobotę, a ktoś, kto twierdzi, że jest naśladowcą tego hebrajskiego Mesjasza, nie świętuje soboty, tylko świętuje pogańską, babilońską, rzymską niedzielę jako dzień świąteczny. Jest to kult związany, kult solarny. Jest to element kultu solarnego. Jezus Chrystus, teza jest taka, nie powstał w niedzielę rano. Mówił, że spędzi trzy noce i trzy, yy, trzy dni i trzy noce w łonie ziemi. Trzy dni i trzy noce to jest siedemdziesiąt dwie godziny. Znaczy to, że yy, powstanie z martwych mniej więcej o tej samej porze jakiegoś tam dnia, kiedy był złożony do grobu. Trzy dni i trzy noce wcześniej, tak? To o to chodzi. Że jego powstanie z martwych nie było rano, tylko było przed zachodem słońca, wieczorem. Bo był złożony do grobu przed zachodem słońca. Trzy dni, trzy noce to jest powiedzmy od środy wieczór do soboty wieczór. Czyli spędził w łonie ziemi czwartek, piątek i sobotę. I powstał z martwych w sobotę wieczorem, kiedy jeszcze dobiegała końcówka sabatu hebrajskiego. Tak? I nie powstał z martwych w niedzielę i nie ma żadnego powodu, w Biblii nie ma powodu, żeby świętować niedzielę. Nie ma żadnego. Według Pisma Świętego święcenie niedzieli zamiast uświęcania soboty jest to grzech. I jakbyśmy tam wrócili do tego listu Jana, to wszelka nauka, tak? Nie pamiętam, co tam było, nauka, która nie wywodzi się z prawdy, fałszywa nauka, tak? Ona nie ma swojego źródła w Torze. I tak jest właśnie z nauczaniem o y, Kościele. Ono nie ma, <clears throat> proszę, ja, ja wam nie pisałem, jakobyście nie znali prawdy, lecz że ją znacie, że żadna fałszywa nauka z prawdy nie pochodzi. Właśnie chrześcijaństwo jest fałszywą nauką, ona nie ma, ono, ono nie ma swoich korzeni w pismach Mojżesza i proroków. Nie ma. Nigdzie nie znajdziecie żadnego proroctwa w pismach Mojżesza czy u proroków, żadnej zapowiedzi, że Mesjasz przyjdzie i zbuduje chrześcijaństwo albo Kościół chrześcijański. Coś takiego tam nie istnieje. Ta idea Kościoła chrześcijańskiego została w sztuczny sposób narzucona pismom Nowego Testamentu. Są to nic innego jak manipulacje yy, przekładami pism Nowego Testamentu. Ja wam pisałem, jakobyście, nie jakobyście, ja wam nie pisałem, jakobyście nie znali prawdy, lecz że znacie ją, że żadna fałszywa nauka z prawdy nie pochodzi. Tamci ludzie znali Mojżesza i proroków, bo oni nie czytali Nowego Testamentu, bo on nie istniał. Dlatego dobrze znali Mojżesza i proroków. I jak nie zna się dobrze Mojżesza i proroków, według Jezusa Chrystusa jest się głupim. No to nie są moje słowa, to są słowa zapisane tu w Ewangelii. Ja sobie tego nie wymyśliłem, to jest tutaj, w Ewangelii Łukasza. A on rzekł do nich, o głupi i gnuśnego serca było wierzyć we wszystko, co powiedzieli prorocy. Biblia Brzeska lepiej to jeszcze oddaje. Niektórzy ludzie mają problem, żeby zrozumieć, co to jest, o czym naprawdę to jest napisane. To jest napisane o tym, że głupi są ci ludzie, którzy nie wierzą we wszystko, co mówią pisma prorockie.
Wtedy on rzekł do nich: o głupi, a nierychłego serca ku wierzeniu temu wszystkiemu, co powiedzieli prorocy. A co prorocy powiedzieli? Że kiedy Mesjasz przyjdzie, to odrestauruje zjednoczonego Izraela Dawidowego. O tym mówią pisma. Nie mówią nic o jakimś głupim kościele, głupich ludzi, którzy będą świętować niedzielę, zamiast zgodnie z dekalogiem Bożym święcić sobotę. Tak jak Jezus Chrystus świętował. Hmm? Są głupi ludzie, nierychłego serca ku wierzeniu wszystkiemu, co powiedzieli prorocy. Proroka jak ja wzbudzi wam Jahwe. Każdy będzie musiał słuchać tego proroka. Kto by się go nie słuchał, zostanie z ludu wytępiony, z ludu Izraela, zostanie wykasowany. Piotr cytował, w Dziejach Apostolskich są te słowa, Piotr cytował Mojżesza. Ludzie, którzy nie są posłuszni Mesjaszowi, na wzór tego proroka. Tym prorokiem, wielkim prorokiem Izraela był kto? Mojżesz. Tacy ludzie zostają wytępieni z Izraela. Nie są Izraelitami. Znowu, głupota chrześcijaństwa polega na tym, że nazywa, chrześcijaństwo nazywa Izraelem jakąś bandę ludzi oddanych fałszywemu kultowi rabinicznemu na Bliskim Wschodzie. Są to ludzie, którzy nie uznają Jezusa Chrystusa jako głowę i króla Izraela. Więc tacy ludzie według Biblii nie kwalifikują się, żeby być Izraelem. Tacy ludzie są wytępieni z Izraela, nie należą do Izraela. Niestety chrześcijaństwo to jest kupa głupich ludzi, którzy nie znają pism prorockich, nie znają całego pisma, które jest natchnione przez Boga i dobre do wykrywania błędów i do poprawy. I tacy ludzie w swojej głupocie nawet nie dadzą się poprawić. Tak są zapyziali, zacietrzewieni w swojej głupocie, w swojej ignorancji. Głupi ludzie, którzy ci chrześcijanie. Dlatego, że chrześcijaństwo, ono nie ma swoich korzeni w prawdzie, jest to fałszywa nauka, która nie wypływa z nauczania Tory. Nie jest kontynuacją nauczania Tory, tylko jest to duch przewrotny, chory, szatański duch. I dowód na to, ci chrześcijanie po prostu opanowuje ich gniew, wrogość, złość, nie ma w nich pokoju, nie ma miłości, nie ma powściągliwości, nie ma gotowości, żeby razem otworzyć Biblię i ustalić, jaka jest prawda. Nie ma. Są blokady, są obrażanie się, nadęty duch, unoszą się gniewem, unoszą się pychą i nie chcą rozmawiać o tych rzeczach. Są to dzieci diabła. W większości chrześcijaństwie mamy do czynienia z dziećmi diabła, bo oni reagują jak diabły na prawdę Słowa Bożego.
Prawda jest ostra, jest jak miecz obosieczny, a prawda uwalnia. Prawda jest taka, że Jakub w swoim liście pozdrawia dwanaście plemion Izraela w rozproszeniu. To są słowa skierowane do uczniów Chrystusa. To jest ciało Chrystusowe. Są bracia w wierze w Mesjasza. Pozdrawiam dwanaście plemion Izraela w rozproszeniu. Pierwszy werset listu apostoła Jakuba. Więc głupi i gnuśnego serca są ludzie, którzy nie mogą wierzyć we wszystko, co powiedzieli prorocy, i ludzie dzisiaj nie wierzą w to, co powiedział prorok Mojżesz w Dekalogu Bożym. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go uświęcić. Sześć dni będziesz pracować, siódmego dnia jest sobota, święty dzień Boga. Nie będziecie wtedy pracować tego dnia, jest to Jego święty dzień. Na pamiątkę tego, że On wszystko stworzył w sześć dni, siódmego odpoczął. Uświęcił ten dzień już w Edenie. Pierwsza świętość w Biblii to jest właśnie sabat, sobota, święty dzień Boga. Uświęcony już od Edenu. To jest napisane w drugim rozdziale Księgi Genesis. Wtedy Bóg uświęcił. Pobłogosławił ten dzień, uznał go za szczególny i wybrany. Czemu ludzie go nie uznają za szczególny i wybrany? Bo ludzie są dziećmi diabła. Jak ktoś się rodzi na nowo, staje się dzieckiem Boga, zaczyna się uczyć z Bożego Słowa, zdobywa mądrość, przestaje być głupi i gnuśnego serca, a zaczyna być mądry i serca obrzezanego, skłonnego, aby uwierzyć we wszystko, co powiedzieli prorocy. Aby być posłuszny temu wszystkiemu, co między innymi prorok Mojżesz mówił w Dekalogu Bożym. Znaczy Bóg przez niego. Bo tak naprawdę to Bóg bezpośrednio przemówił. Tak jest napisane w Eksodus. Potem ten tekst został zapisany w Księdze Przymierza, a później dopiero na tablicach kamiennych. Ale inicjalnie ludzie słyszeli na własne uszy tekst dekalogu wygłoszonego z Góry Synaj. Hmm? Takie coś właśnie do mnie przyszło, że faktycznie chrześcijaństwo jest fałszywą nauką, nie ma swoich korzeni w, w pismach Mojżesza ani u proroków i nie jest kontynuacją tego, o czym możemy czytać u Mojżesza i proroków. Stąd nie dziwi mnie bunt, złość i gniew ze strony chrześcijan, gdy zaczyna się im o tych rzeczach opowiadać. Jest to nic innego jak manifestacja diabelskiego ducha w tych ludziach. Do takich wniosków dochodzę poprzez studium Pisma Świętego i poprzez próby nawiązywania kontaktów z tymi ludźmi, którzy się mienią chrześcijanami. Hmm? Halleluja, hua. Co ja chcę powiedzieć? Chcę wam rzec, pokój wam, ludzie. Chwała Bogu Najwyższemu. Niech wam się Jezus, <laughs> Jahusza Mesjasz ukaże, czy to w widzeniach nocnych, czy wam objawi swoją moc w tym, że będzie otwierał wasze umysły, abyście mogli rozumieć Pisma, aby wasze serca pałały. Tak jak to się stało w przypadku tych dwóch uczniów, którym towarzyszył w drodze do Emaus. Halleluja.
No taka jest prawda. Chrześcijaństwo jest fałszywą nauką, ono jest po prostu, nie ma go w Biblii, no co na to poradzić. Jest propaganda, jest, propaganda chrześcijańska jest realna, istnieje. Czy chrześcijaństwo jest w Piśmie Świętym? Nie, nie ma go. A co jest? Jest nauczanie Mojżesza, proroków, nauczanie Mesjasza. Mesjasz nauczał na podstawie Mojżesza i proroków. O tym jest mowa. Jest hebrajskie myślenie. A chrześcijaństwo co to jest? Jest to greckie myślenie. Greek mindset. Grecki sposób rozumowania. Dużo można by o tym mówić, nie chcę przedłużać tego wideo. Jak macie jakieś pytania, chcielibyście ze mną porozmawiać, może umówić się na rozmowę telefoniczną, na Messenger, na Skype'ie, bardzo chętnie. W sobotę mam czas, w tygodniu nie zawsze mam czas. Piszcie komentarze, chętnie odpowiem. Jeżeli ktoś chce tylko napisać jakiś złośliwy komentarz, niech zbada najpierw swoje motywy, dlaczego chce to robić. Czy to jest z miłości do bliźniego swego, z miłości do Boga, czy po prostu kipi złość w nim i te demony chrześcijaństwa tam targają człowiekiem i musi coś powiedzieć, bo go nosi. Nie? Także każdy sobie w sercu odpowie, jakie ma motywacje, że coś mówi. Czy mówi z miłości do Boga i ludzi, czy ze złości powodowany, popędzany jakimś popędliwym duchem. No. Halleluja. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnych materiałach. Pozdrowienia od Michała. Szalom na każdy wierny Bogu dom. Niech słowo żywego Boga się was porusza, niech się cieszy wasza dusza. <laughs> Halleluja.